40 dni postu przygotowania do najważniejszego ze świąt kończy się liturgią Wieczerzy Pańskiej w Wielki Czwartek. Rozpoczyna dniem, w którym katolicy na znak postu posypują głowy popiołem. W tym dniu wiernych od 14 do 60 roku życia obowiązuje także post ścisły, czyli 3 posiłki w ciągu dnia, w tym jeden posiłek dosyta. W kościołach odbywają się uroczyste msze święte. Dla katolika początek Wielkiego Postu to jednak także okres postanowień podejmowanych przed świętem Zmartwychwstania Pańskiego.
Celem tym praktycznym okresu Wielkiego Postu jest po prostu są te trzy kroki. Są pokuta, modlitwa, jałmużna, a więc te czyny i takie ludzkie bardzo, które nas kosztują, które z jednej strony pomagają nam oczyścić, uporządkować swoje myślenie, swój świat wartości, na przykład jałmużna. Obok ciebie żyją ludzie, to co masz jest wielkim darem Bożym, ale umiej się podzielić z tymi, którzy są biedni, którzy sobie nie radzą. A więc musisz sobie trochę odjąć, trochę umniejszyć jakby dla siebie, aby podzielić się z innym. To kosztuje, to rodzi oczywiście postawę taką miłosierdzia.
Rozpoczęcie okresu Wielkiego Postu Środą Popielcową wprowadził w roku 1248 papież Innocenty IV. Wcześniej okres przygotowania do Wielkiej Nocy był dłuższy i obejmował również tzw. przedpoście, które w części regionów Polski zachowano aż do XIX wieku. Zwyczaj posypywania głów popiołem jest jeszcze starszy. W liturgii pojawia się w VIII wieku, a w roku 1091 papież Urban II wprowadził ten zwyczaj jako obowiązujący w całym Kościele katolickim.